Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa w Gorzowie Wielkopolskim wybierz tonowo numer wewnętrzny lub poczekaj na połączenie z sekretariatem. Uzyskanie zgody na sprzedaż ziemi wybierz sto trzydzieści lub sto trzydzieści jeden. Sprawy przetargów na ziemię wybierz sto czterdzieści, sto czterdzieści jeden, sto czterdzieści dwa lub sto czterdzieści trzy. Sprawy dotyczące umów dzierżawy wybierz sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści pięć lub sto czterdzieści sześć.
Matusiakowy, słucham?
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak Pomorzu Mądrawska. No ja tutaj dzwonię pod tę końcówkę sto czterdzieści i tam nikt nie odbiera. E, proszę mi powiedzieć, e, chciałam się dowiedzieć o ten przetarg, który organizujecie na te działki w Karwinie. Na jakiej zasadzie to się odbywa? Co wy w ogóle...
Ja nic, nic, zaraz, ja pani nie podpowiem, proszę dzwonić, yy, albo na jaki pani nie dzwoniła? sto czterdzieści?
Ja wszystkie rozmowy nagrywam, bo tam nikogo nie ma. Od piętnastu minut dzwonię, nikt nie odbiera. sto czterdzieści, łączę się tak, łączę.
No to piętnaście minut. sto czterdzieści jeden, sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści trzy.
A co, piętnaście minut to jest za długo czy za krótko według pana?
Nie wiem, nie mam jej tam.
Mhm.
sto czterdzieści jeden, sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści trzy.
Proszę mnie przełączyć do kogoś kompetentnego, dobrze?
Muszę pani końcówki. Ja pani nie przyłączę z tego aparatu. Podaję pani końcówki jeszcze. sto czterdzieści jeden, sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści trzy, tak?
Czy ktoś tam jest w pracy, czy dzisiaj nie ma nikogo?
Tak, jest ktoś w pracy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
No dziękuję, pozdrawiam.
dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. To jest e, pierwsza rozmowa e, z panem, który przedtem tam nie udostępniłam tego. E, jako pierwszym rozmawiałam. Tam jeszcze trzy, cztery razy dzwoniłam. Nikt pod żadnym tym nie odbierał, także dobrze się bawią za polskie pieniądze. Pokazałam wam, jak wygląda na Facebooku, pokazałam wam, jak wygląda to krajowe wsparcie. Kogo wspierają? Kogo wspierają? Koła gospodyń wspierało, wspierają tych, co są za Unią. A jak ktoś jest przeciwko temu tworowi Unia, to po prostu jest niszczony.
Są ciągle przysyłane ponaglenia fikcyjnych tych pism, że muszę zapłacić ten podatek do tego tworu żydowska gmina, albo za K R U S właśnie co przysłali. To jest właśnie celowe działanie na moją szkodę, bo ja nie chcę z nimi uczestniczyć w tym przekręcie przejęcia Rzeczpospolitej Polskiej. Dlatego cały czas nade mną się tutaj znęcają, prześladują mnie. Nie mam rynku zbytu, bo nie mam tych ich certyfikatów, nie? Nie mam ulotki takiej jak C-Unia. No. I, i zbieram dobrej jakości zioła przede wszystkim, bo mój, mój tutaj surowiec jest najlepszej jakości na rynku polskim. Tak to się odbywa. I jeśli widzicie e, gdzieś tam, że rolnicy protestują, to pytajcie, kto protestuje? Gdzie jest zatrudniony ten rolnik z tym ciągnikiem? Kto to jest? Zadawajcie pytania. Wszystkiego dobrego życzę. I tak jak powiedziałam, jestem zainteresowana tymi gruntami tutaj dookoła, dookoła Pełczy, Drezdenka, Karwin. Jestem zainteresowana, wieczyste użytkowanie mnie interesuje. Bo i tak wszystko, co z tego, że ja sobie kupiłam ziemię, jak wy pod każdym tam y, y, możecie sobie stworzyć ustawkę i powiedzieć, teraz już do ciebie to nie należy. Co z tego, że ty zapłaciłaś? Jak to należy do kraju? Bo tak zrobiliście z wieloma rolnikami. Najpierw pędziliście ich, tak jak powiedziałam, najpierw pędziliście ich w kredyty, a później zabierali, zabierali żeście im te gospodarstwa. Także wszystkiego dobrego życzę i ludzie, obudźcie się. Cały czas wam to powtarzam. Obudźcie się.